Siemanczko, widzowie. Czekajcie. Witam was w kolejnym odcinku na tym odcinku live, co gadam. Live na tym kanale. Siemanczko. Ogólnie dzisiaj gramy w różne gierki na tym Robloxie. I ogólnie znalazłem taką grę fajną. Nie dla mnie. I sobie chwilę zagramy. Puszczam jakąś muzykę. Więc ściszymy to. I gram. Dobra. A więc widzowie tak. Tu się lata samolotami. Ja już mam 57 kolizji, czyli takich zderzeń. Można je wywołać jedynie jeśli walniesz coś albo coś. I tutaj jeśli masz wygeneruj te randomowe awarie, nie? I masz tutaj awarię, którą sobie możesz ten. Ja sobie dam na przykład ogień. I czekamy, aż będzie ten alarm. Znaczy no, jakby alarm. I tu się pokazuje właśnie. Tu się robi na tym samolocie. I teraz mi się pali samolot. I mogę w coś lecieć, bo na przykład teraz jakoś przez ten ogień. Czekajcie, pokażę wam. Możecie równie wlecieć w tu podłogę, wlecieć w budynek i się rozbić. I macie też tutaj koła. Możecie wylądować. Już mam dwa wylądowania. Wylądowania mogę wam jakoś pokazać, ale to jest ciężkie. Wylądowania są dosłownie ciężkie. Więc czekajcie, spróbuję wylądować. Czekajcie, bo się skupiam.
Troszeczkę na dół. I nie wylądowałem, tylko się rozbiłem. 60 kolizji, widzicie? O, już mogę teraz taki wielki. Dobra, testujemy jakiś wielki. Najpierw jak się robi nim kółeczka. Ale widzimy na pierwszy rzut oka, że jest wolniejszy niż tamten. I ogólnie, no powiem, wolny dosyć. Więc lecimy się rozbić. I no, po prostu lecimy się rozbić. Albo spróbuję. Nie, dobra. Jeszcze raz spróbuję wylądować nim. Spróbuję nim wylądować.
To czerwone 7, 7, 7. Cały dzień, całą noc robię
Kto był na live, jak Dircik skomentował mi ten live'a.
Noga na gaz, nie mów stop. Ja stawiałem na siebie, siebie,
Już mam jakieś problemy. Ma turbulencje.
Dla mnie tylko dachy, dla mnie tylko penthouse all the way up. Porobiłem parę flipów, kolano do wymiany, jestem trochę
Więc lądujemy tak sobie.
Czerwony i ostry, dzisiaj każdy jest miły, bo robimy pieniążki, przeszedłem 1000 mili, góry, lasy i mosty i nie z matematyki, tylko na nogach korki miałem. Parę głupich dziarek, robię
Lądujemy. Wylądowałem. Aha, i uznał to jako...
Kasowałem.
Aha, a nie. Wylądowałem.
Płyty DVD, dużymi dziećmi jesteśmy, to nie przejdzie mi. Nie talent jak Messi, tylko praca i pot i łzy. To czerwone
Możemy otworzyć i mamy Wheelzisha.
Cały dzień, całą noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7. Robię swoje,
Tylko 7, 7, 7.
Noga na gaz,
A więc tak. Chodź, zobaczymy sobie.
Cały dzień, całą noc robię to. To czerwone 7. Lot jak F-16 albo Formuła 1. Moje miejsce na jachcie, kocham życie jak nie wiem. Zostanę tu na zawsze, mamo, zobacz jak lecę. Byłem ostatni na ławce, dziś mówią ewenement. Wchodzę ci na blok jak Spider-Man. Oni widzą tylko maskę, nie znają mnie. Oni widzą tylko kaskę, czego chcesz. Mała, pokaż tylko palcem, możesz to mieć. High lifestyle, każdy chce nas poznać albo się tu dostać. Nie pytają, jak się mam. I jakoś tak wyszło, że za mnie
A więc tak. Wylądowałem samolotem. No coś nie da się już ten z powrotem, bo to jest jakby się
To czerwone 7.
Nie wiem, jakby to powiedzieć, ale nie da się zrobić. Następny samochód do kogoś potrzebujemy 100 kolizji. Nie, czekajcie. Zagrałem sobie może w co innego, co? Patrzcie. O nie, rozbijemy się chyba. Najgorzej. Dobra.
Tu miała być taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem, co nie?
Możemy sobie zagrać w Escape Tsunami. 21:30 jest jakiś... A. Aha. Okej.
Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów, moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie.
Będzie
MP4 albo JPEG. Tobie to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Bo ja to sobie usunę. Brrr, zapraszam na mojego DC. Link do niego macie w przypiętym komentarzu. I ogólnie chwila. Info o live. Musimy tutaj, będziecie jakby widzieć. Dobra.
Skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to
No.
gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mój. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato.
A więc tak. Oj. On sobie dodajemy. A więc szukam jakiejś gierki. Możecie w komentarzu jakąś grę zaproponować, bo nie mam jakichś gier. Zaproponujcie mi jakieś gry w komentarzu. Bo ja nie wiem, w co to sobie pograć na tym Robloxie. Kiedyś to były gry.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze, ze mną zawsze numer 7. Ale ogarnął całe zło.
Ale go. Centrum testów animacji.
Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne. Każdy z nas to
O kurde, w co byśmy sobie mogli tu pograć? Proponujcie jakieś gry. No to. Go, go, go.
Hej, zobacz, co mam dla ciebie z Media Expert.
Teraz piłę.
Wow, bukiet kwiatów Lego.
No bo wiesz, dobrze nam się razem układa.
Na pewno zostanie ze mną na długo.
Jak ja.
W te walentynki zaskocz prezentem z Lego Botanicals. Podaruj ukochanej osobie wyjątkowy zestaw, bukiet róż lub tulipanów w super cenie z Media Expert.
Nie, no Hiszpania to przegrywa piłkę. Nie, ja się strzeliłem znowu. Nie no, przegramy to.
2025 na pełnym Posłuchaj największych hitów tego roku na playliście Rapster w Spotify.
Już nie ma szans, że 6 sekund. Dajcie, bo tu reklamy.
Mówią ustami, prawda się w głębi oczu tli.
Pół miliona. Dobra. Fajna, fajna, fajna. Może sobie skipniemy.
Krzyczę to na cały
Argentina.
Może to prawda, że lubię się bawić. Mamy przed sobą jeszcze tyle miejsc. Ile minęło, a wciąż tacy sami. Jeden skład raper powiedziałby gang.
Nie. Uff.
Nikt nie ma prawa zabronić mi marzyć.
Ale debil.
Patrzę na świat, jak gdy byliśmy mali.
Proszę, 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 proszę.
Trzeźwe spojrzenie dziś zakrzywia plastik. Może znajdziemy się jeszcze raz i
wszystko zaczniemy od nowa, razem od zera budować. Poznasz mnie w nowych kolorach. Przyznaj, że jestem dziś słodka. Może naiwna idiotka.
Może to wszystko na pokaz.
Pyk. Wybijamy piłkę.
Zobacz.
Tu też.
Wiem, że zostanie do jutra. W kieszeni piątka w stówach. Teraz mam pełen luz.
Wybita. Nie.
Chcę platynę na półkach, a mieli mnie
Yeah.
Cały crew, idziemy tylko przed siebie. Nie patrzę, co jest za mną, bo widzę, co zaraz będzie. Czuję się jak na wakacjach, a to moja praca przecież.
Lato przed nami, a myśli uciekają do ciebie, ciebie, o ja.
Co tu się stało?
Dzielę na pół wszystko, co moje, też ma cały crew.
Nie. Ja nie chcę się w to grać. Dajcie troszkę ściszę. Pisał ktoś jakąś fajną grę? Nie. Geometry Dash. No okej. Weszło, no. Czekajcie. Gramy w tą grę? Trzeba się skupić. By tu nie przegrać.
Nasza drużyna to nie fikcja. Ma mocny fundament. Robię tu za ojca.
A ja robię im za matkę. Ostry, kiedy na wakacje?
Jeszcze nie teraz. Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia.
Dobra, jest git, jest git. Nie!
Czego nie zrobią, ja to robię z miejsca.
Czekajcie. Na chwilę się uciszyć.
Tylnym wejściem wyszłam na pierwsze miejsce. Z siostrą nagrywam numer, zwiedzam świat, czy da się lepiej.
Jackass oglądam do śniadania.
Od zera zaczęłam dla was.
Na pierwszym miejscu czy warto? Na drugim czy się opłaca? Wiem to.
Sukces ma gorzki smak jak Dom Perignon.
Kręcimy cały dzień, później całą noc. Ciągle najwyższy bieg, wiemy, czego chcą.
Ej, zaraz mija rok.
Jedyni w Polsce real one. Jedyni w Polsce real one. Jedyni w Polsce real one.
Lucky Seven, Co mogę powiedzieć?
Wiedz, że masz tu swoje miejsce.
Żeby dotrzeć tam, gdzie nikt, musisz w końcu wyjść przed szereg. Żeby wybić się na szczyt, musisz wrzucać to w internet. Friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends.
Że wyjdę na swoje, choćbym miała w bagnie. Nie zawsze było kolorowo. Dziś mamy
Co tu się stanęło?
Może na inny dzień przełóżmy obowiązki. Chcę dziś zatrzymać się.
Także tak, gramy dalej.
Jesteśmy młodzi, wykorzystać ten dzień, jakby miał się dziś skończyć. Cały weekend przeciągamy do wtorku.
Jakbyśmy się mieli pobrać.
Zrobię, co mogę teraz. Przekuwam jawę w marzenia. Może to chore, że ja nie wiem, jak miałabym przestać. Wszystko tu idzie w zera. Mówią, nigdy się nie zmienia. Kiedyś marzeniem było S-klas. Ciekawe, co jeszcze nas czeka.
Pamiętam to, kiedy się śmiali, a teraz to propsują i pytają mnie o rady. Haha, myślą, że robię to dla kaski, ale jeśli mam być szczery, to to wpada przy okazji.
Dobra, zagramy sobie w tego.
Czasem też chciałbym się odciąć, ale po co? Skoro pod domem mam prom do gwiazd. Wszystko, czego teraz dotknę, zmieniam w złoto. Więc zanim skończy się mój czas,
zrobię, co mogę
Ogólnie taki to. Może i troszkę słabiutkie, ale nieważne. Znaczy no, słabiutkie. Nie bez zazdrościli.
Kręć to, albo kręć to, kręć to, albo kręć to.
I ogólnie cel i marzenie w tej grze to, nie wiem, mieć Divina, bo tak się w ogóle mam jednego i to od kuzyna. Nie, no nie mam. Nie, czekaj. Szmaragd. Mam. Zostałem od kuzyna. Żeby zrobić sobie ten rebirth, nie? I ten. A tak to w ogóle nie mam. I żeby mieć Brainrota 1 SP albo coś takiego, wiecie. Brainrota powyżej 1 SP albo coś.
Waluty mamy coś 45 EC. Tu jest taki fajny brainrocik do sfrizowania. Mamy jakiegoś brainrota. Dobra, bierzemy tego. Więc teraz go maksujemy. Tego Tripi Tropi. Mogę w ogóle wam dać poradę, jak zdobyć takie SX i w ogóle. Maksujemy tripi, znaczy takie brainroty na najlepszy level. Jeśli macie w ogóle pieniądze, bo to trochę kosztuje. I tak. Maksujemy, maksujemy, maksujemy. Maksujemy. Tego trochę maksujemy. To tak do 130, 120 nawet. Tylko to będzie trochę więcej kosztować. Muszę sobie przyszykować choć. Ulala. Żeby dawał co najmniej 1, 2, 5 QN, wiecie. 1, 2, 5 QN. Raz wkładamy. Patrzcie. 13 QN. 13 QN. 3,4 SX. Słabiutkie, słabiutkie, ale lecimy dalej. Bierzemy tego silnika Bombardilo. Silnino Bombondino. Nieważne. Ja się uczyłem z tych brainrotów. Tych nazw brainrotów. Więc maksujemy. To też to będzie kosztować. Bierzemy. Tu. Tu. Craftujemy. 10 SX.
Boże. Nie? Słabe. Wiem, że dla niektórych może to być jeden z mocniejszych brainrotów, ale spoko. Na początku zaczynam też od zera. W ogóle. Więc dacie sobie jeszcze radę. Tutaj konkursy bym sam mógł porobić, ale no nie wiem jak. Nie ma ludzi. Kosmitek. Kosmit. Nie. Nasz szmaragdowy kosmiczny. R, N, D, S, R, N, D, S. Jak ja zginąłem?
Każdą spędzoną sekundę mamy wspólny przelot, który nigdy się nie urwie. Z wami czuję vibe, wszystko łączy nas. U nas każda chwila to jak grać va-bank.
Nie.
Tutaj nie ma dram, każdy dzień to hype. Nasze wspólne chwile na zawsze all time.
Teraz robi się już trochę za poważnie. Trzeba dać na luz i trochę bardziej ruszyć swoją wyobraźnię, żeby wylądować gdzieś na Marsie. Może pojedziemy sobie w traskę w tym roku znowu na Chorwację.
Dobra, mam nadzieję, że go jeszcze zdobędę. Nie, nie ma go już. Gdzieś myślałem, że to jest ten demon. Nie, są jakieś nowe brainroty. Czekajcie, muszę wysłać SMS-a takiego do... Czy wiadomość na Discordzie przez telefon.
Kiedyś bałem się to wziąć, dziś to zrobiłem. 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 Nawet nie wiem, który rok. Każdy krok to nowy goal. Świeży content, nowy source. Hejtów robię sobie sok i wypijam to duszkiem. Czasem leżę sobie do góry brzuszkiem. Myślisz, że mnie to stresuje, już nie. Ha, klepsę dalej w klawiaturkę. Zrobiłem to, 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 zrobiłem to.
Mam furę, pieniądze i dom, ale to Vera buduje mi schron. Gubię faktury, bo dla mnie to sport. Nie bez powodu Jestem CEO. Zawsze wiedziałem, że wyjdzie, bo miałem już na to wizję. Czemu podbijasz pod willę? Piszę i
Zrobiłem to, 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 zrobiłem to.
Wszyscy mi mówią tak ciągle. Jesteś jak Brady Goatem?
Jak ty to robisz?
To proste. Sfokusowany na content. Mama i tata wiedzieli, jak mają wychować dwóch takich jak my. Było dwóch takich, co ukradli księżyc. Ale my keeping it
Zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem
Ten Celestial.
zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to.
O, o, o. Gold Celestial, nie?
Ledwo to do mnie dociera, od zawsze marzyłem mieć życie jak teraz.
Dobra.
Codziennie robiłem to, co było trzeba. Nie z jednym bratem, a trzema. Zrobiłem to, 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 zrobiłem to.
Idziemy równo z falą. Jak na martwe troszkę. Wiecie, jak zginę, to nie wiem.
Ej, byczku, dawaj to głośniej. Ja tracę kontrolę i nie wiem, czy one są na to gotowe. Z nami jest zawsze ogień, no i nie wiesz, co zdarzy się potem.
Jest.
Mam tyle spraw na głowie, ale zawsze jestem w dobrej formie. I chyba rozwalę ten obiekt.
Jakby jutra miało nie być, uśmiech lecz nie do kamery. Dzisiaj nie liczą się błędy, błędy. Przełamujemy bariery, od premiery do premiery. Liczą się tylko momenty, skaczę ze sceny. Na raz, dwa, trzy,
Otwieram. Na jedną łapeczkę otwieram tego Lucky Blocka. Na jedną łapeczkę, jedną łapeczkę. Jedna łapeczka. Jedna łapeczka, mordzie.
Serce równo z rytmem, bije całe życie. To ten beat, beat, beat. Oddechy na szybie, to brak ograniczeń.
Czyli jest pierwsza łapeczka.
Jakby jutra miało nie być, uśmiech lecz nie do kamery. Dzisiaj nie liczą się błędy, błędy. Przełamujemy bariery, od premiery do premiery. Liczą się tylko momenty. Skaczę ze sceny.
Kurde, nie mam.
Jest ich coraz więcej.
Dobra, czekajcie, zobaczymy te... Na telefonie pokazuje, że mam aż 2 lajki. Dobra, otwieramy. Bizonte Jupiter.
Na raz, dwa. Na raz, dwa, trzy.
To, co mi wleci.
Kończysz studia inżynierskie i zastanawiasz się, co dalej? Zrób magisterkę na Politechnice Wrocławskiej.
Aha.
Poszerz swoją wiedzę, zdobądź nowe kompetencje. Poznaj ludzi, z którymi będziesz tworzyć technologię przyszłości. Czeka na Ciebie szeroki wybór kierunków. Zajrzyj na stronę rekrutacja.pwr.edu.pl. Zgłoszenia przyjmujemy do 9 lutego.
Zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to.
Nie przegap swojej szansy i studiuj dalej z nami.